Witajcie kochani na moim kanale. Dzisiaj jest odcinek numer siedemdziesiąt sześć i zdałam sobie sprawę tak naprawdę, ile ja już tych filmów dla Was nagrałam. Bardzo, bardzo dużo. I licząc tak, że w każdym odcinku średnio pokazuję po dziewięć dziesięć rzeczy, to tak naprawdę tych ubrań mam mnóstwo. To jest cały ogrom po prostu rzeczy. Ale nie to chciałam pod-, powiedzieć, ponieważ to jest rzecz oczywista. Zobaczcie, jakie tak naprawdę zasoby są w second handach. Ile tam jest po prostu dobroci dla nas kobiety, również dla mężczyzn, ale no w większości ja tutaj jednak pokazuję rzeczy y, dla kobiet. I zobaczcie, ile jest wspaniałości w second handach. I teraz powiem jedną bardzo ważną rzecz. Dla mnie second handy to jest miejsce dla osób z wyobraźnią, dla osób przedsiębiorczych, ponieważ ludzie przedsiębiorczy potrafią tak naprawdę na czymś jakby zaoszczędzić i kupują z głową. I dla mnie właśnie second handy są takim miejscem, gdzie naprawdę mnóstwo można pieniędzy zaoszczędzić, bo zobaczcie, teraz licząc te wszystkie ubrania, które ja posiadam w swojej garderobie, to za te ubrania musiałabym po prostu zapłacić fortunę. Naprawdę. Musiałabym chyba wziąć jakiś ogromny kredyt, ponieważ gdybym tak policzyła każdą rzecz, nawet średnio po pięćdziesiąt złotych, co w sklepach chyba jest tylko na wyprzedażach się zdarza, no to to już jest pokaźna suma. A jak wiecie, ubrań mam mnóstwo. Tak, i jeszcze za co kocham second handy, za to, że za każdym razem jak wybieram się na zakupy, nigdy nie wiem, co tam znajdę. Czy to będzie jakiś żakiet od Yves Saint Laurent, czy to będzie sukienka Chanel. Naprawdę takie rzeczy też się zdarzają w second handach, ale również mm, takie rzeczy, które, jak wiecie, ja wynajduję, kupuję tylko po to, żeby dać im drugie życie, bo bardziej jednak tym się kieruję. No, jeżeli oczywiście wpadnie coś od znanego projektanta w moje ręce, to jestem po prostu z tego powodu bardzo zadowolona, ale w większości chodzę i kupuję rzeczy takie, których nikt tak naprawdę nie chce i staram się dać im właśnie drugie życie, żeby może nawet z czasem posłużyły komuś innemu, bo mm, poddam je jakiejś przeróbce mm, w przyszłości i to jest, to jest bardzo, bardzo fajne. Dobrze, teraz y, może zanim przejdę do pokazywania, wyjaśnię jeszcze tylko, dlaczego mam dzisiaj na sobie okulary. Y, jak widzicie, nie mam nic tutaj ani podbite żadne oko, nie mam podbitego oka, wszystko jest na mojej twarzy w porządku, po prostu uwielbiam te okulary i mam ochotę dzisiaj w nich nagrywać. Y, również taka sprawa, że zawsze jak zakładam tę marynarkę, którą mam na sobie, ten żakiet, zawsze zakładam te okulary. O Jezu, zawsze, zawsze to ja się powtarzam. Dobra, ci, którzy jeszcze nie subskrybują mojego kanału, bardzo serdecznie Was do subskrybowania zachęcam oraz do śledzenia mojego Instagrama, do którego link znajdziecie w opisie filmu na dole.
Na takim, na początku jeszcze chciałabym podziękować za wszystkie komentarze i zapraszam Was do oglądania. Jako pierwszy chciałabym Wam pokazać taki mm, żakiecik, powiedzmy, zapinany na guziki. Już mówię, że przerabiałam ten żakiet. Dzisiaj jakoś tak nie będzie takiej większej przeróbki na moim, w moim filmie, ale będą takie drobnostki, o których będę starała się Wam mówić. Więc było to bardzo duże znalezisko, jakieś trzy rozmiary większe, więc prosta sprawa. Zwężone, dopasowane, przygotowane do filmu, bo nawet wyprasowałam, żeby się ładniej to wszystko prezentowało. Zestawiłam to z czarną spódnicą, na której widoczny jest, tak jak tutaj, taki pasek jakby, taka wstawka. I właśnie dlatego ze sobą te dwie rzeczy ubrałam. To jest taki szczegół, ale ja to widzę. Dodatkowo pod, pod spód założyłam sobie koszulę taką khaki, bardzo y, podobną, wręcz nawet identyczny jest to kolor, który tutaj występuje na tej, y, na tym żakieciku. Teraz tak, kwestia butów. Zastanawiałam się, czy podbić tutaj ten kolor różowy, czerwony, wydobyć gdzieś tam pomarańcz z tego. Postanowiłam jednak um, ubrać takie cekinowe botki, które się mienią na różne kolory. Jeszcze po obejrzeniu tego filmu zastanowię się, jak to dokładnie wystylizować. I zapłaciłam za to cztery złote. Kolejna rzecz to jest sukienka, która również została przerobiona. Zdjęcie przed przeróbką Wam się wyświetli. Dwa rozmiary, jakieś taka za duża. W ogóle nie lubię takich rzeczy, które po prostu um, gdzieś tam zaburzają nasze proporcje, a teraz uważam, że lepiej wyglądam w tej sukience, w takiej właśnie dopasowanej. Kojarzy mi się ona z, z filmem sto jeden Dalmatyń, Dalmatyńczyków. Jest to taka Cruella w mojej szafie, bym powiedziała. Zestawiłam ją z czerwonymi botkami, ponieważ bardzo mi się podoba te zestawienie kolorystyczne. Wyświetlą Wam się dwie stylizacje. Jedna taka po prostu pokazująca sukienkę, a druga z taką bluzką, powiedzmy, rozpinaną, którą pokazywałam we wcześniejszych haulach, która jakby też jest taka, tak mi przypomina właśnie ten film sto jeden Dalmatyńczyków. Jednak są to krowie łaty, ale tak jakby zestawiłam je ze sobą z tą sukienką i bardzo mi się to zestawienie podoba. Z tyłu tutaj jest zamek, przez co fajnie się to zakłada. Pochodzi to z H and M i jest w rozmiarze M. Ta sukienka kosztowała również cztery złote. W każdym filmie jest jakaś perełka, jednak dzisiaj nie mogłam się zdecydować. Dla mnie, moim takimi faworytami moimi tutaj jest kilka rzeczy, ale teraz pokażę Wam oczywiście coś starego, coś W sumie często pojawia się w moich filmach, coś takiego nieoczywistego. Upolowałam taką kurtkę skórzaną, która jest w kolorze takim fioletowym. Troszeczkę tutaj ma takich przetarć, cieniowań. Jest ona po prostu stara, zniszczona, nikt jej nie chciał, oczywiście poza mną. Kosztowała trzy złote. Ma w środku odpin-, roz-, odpinaną podszewkę. Z tyłu prezentuje się w ten sposób. Możemy sobie tutaj ściągaczem z przodu ją dopasować w talii. Kurtkę tę kupiłam od razu z myślą o przeróbce. Już w momencie właśnie zobaczenia tego cuda w sklepie, przeróbka narodziła się w mojej głowie, już jakaś tam wizja pierwsza powstała. Tylko teraz mam dy- taki dylemat, czy będę w ten sposób, który mam w głowie, ją przerabiać, czy jednak troszeczkę pomyślę i w jakiś inny sposób. Muszę się zastanowić, bo nie chcę tego zniszczyć, bo to będzie coś pięknego. I teraz tak, do tej kurtki od razu w tym samym dniu kupiłam taką bluzkę, właściwie koszulę, bluzkę. Zobaczcie, jakie te kolory są bardzo zbliżone do siebie, jakie podobne, jakie tu jest nawiązanie kolorystyczne i jak mocno ta koszula podbije efekt piękna w tej kurtce zniszczonej. Dlatego tak, nie mierzyłam tej bluzki, ponieważ ona idzie nie na, powiedzmy na stracenie, w cudzysłowie, nic się tutaj nie zmarnuje oczywiście. Nie mierzyłam, bo ja jej nie będę nosić. Ona jest po to, czekajcie, odłożę tylko tę kurtkę. Kupiłam ją właśnie tylko i wyłącznie po to, żeby przerobić tamtą kurtkę. Również mam zamiar wykorzystać te na dole piękne takie koraliczki, ozdoby. I tak, za to zapłaciłam również trzy złote. Tak, bo tego samego dnia to kupiłam. No i dobra, czekajcie na przeróbkę. Postaram się to zrobić jak najszybciej. Kolejna rzecz to jest w sumie kolejna perełka. Są to balerinki Huntery, po prostu Huntery. Miałam kiedyś kalosze tej marki. To są naprawdę rewelacyjne produkty, rewelacyjne buty. I teraz muszę coś powiedzieć. Ja balerinek nienawidzę, naprawdę nienawidzę, ponieważ żadnych nie mam w swojej garderobie. Jednak te mi się wyjątkowo podobają. Ja na co dzień chodzę w szpilkach. Zdecydowanie. I na zakupy, wszędzie po prostu. Uwielbiam szpilki i ja nie potrzebuję płaskich butów, żeby mi było wygodnie. Ale ze względu na to, że miałam kozaki tej marki i one mi się świetnie nosiły, no takie właśnie jesienne ym, chlapy, że tak powiem, dlatego dałam szansę tym balerinkom i one są naprawdę super. Zapłaciłam za nie trzy złote. Jeden minus e, tych balerinek to jest taki, że są one w rozmiarze trzydzieści siedem, a ja noszę trzydzieści osiem, trzydzieści dziewięć. Czyli powiedzmy bawię się w kopciuszka w tym momencie, ale mam świetny sposób, może taki śmieszny, i, ale skuteczny. Zdradzę Wam go właśnie w tym momencie. Otóż Zawsze sobie wstawiam gorącą wodę w czajniku, zagotowuję tę wodę, zakładam męskie, grube skarpety, jak najgrubsze, zalewam je tą, tym wrzątkiem, po czym zakładam, troszeczkę tak delikatnie wystygną. Przy okazji sobie nóżki wyparzam, że tak powiem, bo te skarpety właśnie po, po zalaniu wrzątkiem odczekam chwileczkę, żeby można było je założyć na stopy. Następnie zakładam za małe buty, wciskam dosłownie się w te buty i chodzę sobie tak dziesięć minut i uwierzcie mi, że buty się powiększają, naprawdę. Czasem jest tak, że czynność muszę powtórzyć dwa razy i tak w przypadku tych balerinek było, że za pierwszym razem troszeczkę, pół, tak pół centymetra się rozeszły, ale stwierdziłam, nie, no muszą być bardziej wygodne, jeżeli mam zamiar je nosić, no nie będę tym kopciuszkiem, to powtórzyłam drugi raz tę samą czynność z, ze skarpetami tymi grubymi i teraz są na mnie dobre, są jak trzydzieści osiem. I już nieraz coś takiego robiłam ze skórzanymi butami, z przeróżnymi i naprawdę nic się nigdy nie rozkleiło, nie zepsuło. No i polecam Wam ten sposób, bo jest naprawdę świetny. Jeśli chodzi o pomniejszanie butów, to jeszcze na nic nie wpadłam, ale myślę, że coś, jeżeli mam tam w głowie różne pomysły, to coś, coś na pewno mi się w tej głowie jakaś lampka zapali, jeśli chodzi o pomniejszanie butów. Dobra, ceny mówiłam, przechodzę do kolejnych rzeczy. Czarna marynarka. Nie zobaczycie jej podczas nagrywania stylizacji, ponieważ przewróciłam ją na drugą stronę i tak naprawdę w sklepie właśnie wisiała jako taka czarna, tylko gdzieś tam widziałam ten piękny czerwony kolor. I teraz ona wygląda jak marynarka od Yves Saint Laurent, dosłownie. Jest ona piękna. Troszeczkę wymaga ode mnie dopracowania, bo gdzieś tam wystają jakieś tam nitki, ale to mała drobnostka, ponieważ ona nigdzie nie jest tak naprawdę zniszczona, co mi się podoba. Pięknie, że tutaj widać ten czarny kołnierz, te wykończenie. Podobają mi się niesamowicie rękawy, tutaj z delikatną bufką. W ogóle pikowanie, kieszoneczki, wszystko mi się podoba. I teraz nic, nic z tą rzeczą nie zrobiłam, tak naprawdę. Zostaje taka, jaka jest, bez, bez przeróbek. I mogę sobie również wykorzystać tę czarną marynarkę. No to w zależności po prostu, co będę, czego będę potrzebowała. Na dzień dzisiejszy czerwona skradła moje serce i zestawiłam ją z tymi balerinkami, tak troszeczkę na elegancko, troszeczkę, tak wiecie, no zamiast szpilek, ale żeby, żeby coś tam było jednak takiego bardziej eleganckiego. I za tę marynarkę zapłaciłam również trzy złote.
Już chciałam powiedzieć cztery, ale złotówka w to, a w to to nie ma różnicy, prawda? Kolejna rzecz to jest przepiękna koszula z H and M. Zielona, piękna. W swojej garderobie posiadam siedemdziesiąt koszul, może osiemdziesiąt, bardzo dużo, ale takiej zielonej nie mam, czyli po prostu coś znowu pięknego trafiło w moje ręce. Ta koszula jest bardzo przyjemna, jest delikatna. Nie jest to jedwab, ale jest przyjemna. Metka jest wycięta, nie mam pojęcia, co to jest. No i jeszcze wracając w ogóle do jedwabiu, to, bo piszecie mi niektórzy właśnie w komentarzach, że powinnam szyć sukienki tylko i wyłącznie z jedwabiu i sprzedawać je drogo, drogo, drogo. Nie tędy droga, uważam, ponieważ w mojej garderobie jest mnóstwo materiałów. Ja miałam do czynienia z każdym materiałem, z jedwabiem, z kaszmirem, ze wszystkim i wcale taką stuprocentową zwolenniczką jedwabiu nie jestem, ponieważ po mm, ubieraniu sukienek z jedwabiu i tego typu rzeczy, jedwab jest upierdliwy pod tym względem, że jest taki wymagający i dla osób, które nie mają czasu, to nie polecam rzeczy z jedwabiu, dlatego że po praniu trzeba te rzeczy zawsze prasować i to jest po prostu dla mnie takie uciążliwe w tym momencie, bo ja lubię wykorzystywa-, wykorzystywać czas na maksa, więc sięgam po jakieś takie inne rzeczy. Teraz wracając już do tej koszuli, również kosztowała trzy złote, jest przepiękna, uwielbiam ją. I teraz pokażę Wam, z czym ją zestawiłam. Zestawiłam ją z takimi leginsami z, w zeberkę i to były leginsy w rozmiarze czterdzieści sześć. Zostały przeze mnie zwężone. Mało tego, wszyłam sobie tutaj na pupę gumkę, ponieważ mm, chciałam, żeby potraktowane były jako spodnie. Nie wszystkie leginsy możemy nosić, jak, traktować jako spodnie, ponieważ gdzieś tam brzydko wygląda, jak nam coś prześwituje, wiecie, pupa. Po prostu jest to brzydkie, nieestetyczne. I ja tutaj wstawiając sobie gumkę, pod, nie dość, że podniosłam sobie pięknie pośladki i je sobie tak uwydatniłam, to jeszcze zapobiegłam właśnie prześwitywaniu. Tak mi się wydaje, że to tak właśnie wyszło, bo jak one były takie gładkie, to tak, nie dość, że mi pupę spłaszczały, to jeszcze właśnie coś tam prześwitywało i mi się to nie podobało. Teraz zrobiły się z czterdzieści sześć, są teraz w rozmiarze trzydzieści cztery, czyli moim, i zestawiłam je z tą przepiękną zieloną koszulą. Kosztowały również trzy złote. Kolejna rzecz, spadła mi tutaj z wieszaczka, nie mierzyłam, ale pokrótce powiem. Jest to taka bluzka, którą mam zamiar ubierać na strój kąpielowy, na bikini, latem, na plaży i tylko to bym chciała Wam powiedzieć. Jest przepiękna, delikatna, zwiewna. No super, taka naprawdę na, na lato idealna. Ma przepiękne tutaj sznureczki i kosztowała również trzy złote. Teraz coś super, coś naprawdę fajnego. Bluza, która jest dwustronna i pochodzi ona z Topshopu.
Z jednej strony jest, jak widzicie, taka piękna niebieska, jest taka mięsista, bardzo wygodna, no cudowna. Z tyłu piękne tutaj ym, wyszycie takiego ptaka, ym, super połączenie kolorystyczne. I z, tak, z tym granatem jedna stylizacja, a teraz przewrócę ją na drugą stronę. I za chwilę wyświetli Wam się druga stylizacja, bo ta, ta strona jest czarna, czarno taka srebrna, tutaj jest taki tygrys. Jest to troszeczkę ściągnięte od marki Gucci. I mój mąż się pytał, najpierw myślał, że ja kupiłam sobie bluzę Gucci. Ja mówię, może następnym razem się trafi. Nieważne, mówię, zobacz jaka fajna. On mówi, też bym taką chciał. Ja mówię, ja, tak sobie pomyślałam, jak się trafi, to Ci kupię. No i zapłaciłam za tę bluzę, no zgadnijcie, cztery złote. Ostatnia rzecz w moim filmie, staroć, aksamitny staroć. Ale super, naprawdę super ym, żakiet taki przedłużony. Ktoś fajnie to sobie wymyślił, bo tutaj zestawił z tą czernią, byłoby to takie ponure, nie kupiłabym raczej tego, gdyby nie było tych tutaj wszystkich pięknych wstawek kolorowych. I tak, jeżeli chodzi o buty, to mogę sobie ubrać fioletowe botki, mogę takie zielone, czerwone, no to już naprawdę przeróżne opcje, jeśli chodzi o ten, o ten żakiet. Dzisiaj tak zestawiłam go sobie na spokojnie, nie, po, nie podbijałam żadnego z tych kolorów. Dodatkowo ten żakiet posiada taki pasek, pasek aksamitny i bardzo fajnie, ponieważ pewnie bym tutaj jakiegoś paska i tak potrzebowała, żeby to troszeczkę sobie w talii podkreślić. I za to cudo zapłaciłam również trzy złote. Czyli dzisiaj takie ceny trzy, cztery złote, bardzo tanio, świetne rzeczy. Mam już przygotowane ubrania na kolejny film i naprawdę będą takie perełki. Ja już dzisiaj nie mogłam spać, ponieważ chciałam tak naprawdę w jednym filmie wszystko pokazać, ale nie zdążyły te rzeczy wyschnąć, ponieważ zawsze muszę to wszystko przygotować, wypielęgnować, żeby to się ładnie prezentowało. No i od tego mierzenia chyba nagrywania stylizacji bym miała zawroty głowy, bo jak za dużo się tak naprzebieram, to jest mi gorąco i źle się czuję. Dobra, to wszystko w dzisiejszym filmie. Mam nadzieję, że mój film Wam się spodobał. Zdejmę teraz na chwilę okularki. Zapraszam wszystkich do subskrybowania mojego kanału oraz do śledzenia mojego Instagrama, moich stałych obserwatorów. Bardzo serdecznie pozdrawiam, uwielbiam Was, uwielbiam Wasze komentarze. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie.